Dzień dobry. Chciałam Państwu pokazać piękne, przestronne, dwupoziomowe mieszkanie, które znajduje się przy ulicy Radzikowskiego w Krakowie, w dzielnicy Bronowice. Mieszkanie ma prawie dziewięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych. Składa się z przestronnego salonu z balkonem wychodzącym na ogródki działkowe. W mieszkaniu znajdują się poza tym trzy sypialnie, w pełni wyposażona kuchnia, łazienka i dodatkowa toaleta. Zapraszam Państwa na prezentację.